Czołem snowboardziści. Każdy sklep ma w swojej ofercie zestawy deski dla początkujących. U nas taką deską jest amerykański Sims Bowl Squad i wiązania Flux E M. Ten zestaw możecie kupić u nas w tym sezonie za promocyjną kwotę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. I z dzisiejszego filmu dowiesz się, dlaczego ten zestaw zaspokaja wszystkie potrzeby początkujących po to, żeby się szybko wyszkolić, ale też dlaczego zaspokaja mnóstwo potrzeb freestyle'owców czy po prostu jeżdżących po stokach. Zapraszam Was do oglądania dzisiejszego filmu o świetnej desce Sims Bowl Squad. Lecimy! Czy sprzęt, zestaw, na którym zaczynacie swoją przygodę, ma znaczenie w Waszych postępach? Ja jestem zdania, że przez pierwsze dwa trzy dni, o ile czegoś zupełnie nie zepsujecie, ten zestaw nie ma większego znaczenia, bo uczycie się podstaw balansu, rozłożenia ciężaru ciała, przednia noga, palce, pięty, obycia z deską, obycia ze stokiem, czucia. Natomiast później, im więcej się nauczysz, im zaczniesz szybciej jeździć, to tym bardziej ten zestaw jest istotny i ważny, czym jeździcie, bo my jeździmy deską, tak samo jak jeździmy samochodem, to jeździmy tym zestawem i od tego zestawu zależna jest nasza stabilność, trzymanie na krawędzi, pewność i to, czy po prostu będziemy walczyć z grawitacją, czy będziemy się cieszyć jazdą, techniką jazdy. Więc ten sprzęt ma duże znaczenie. Dlatego dziś chciałbym Wam zaprezentować i opowiedzieć o zestawie, na którym się dużo nauczycie, na którym się szybko wyszkolicie, który jest nieprzypadkowo hypowany przeze mnie, przez moich kolegów, instruktorów, zawodników, trenerów. Deska Sims Bowl Squad, która zaspokaja wszystkie potrzeby początkujących, ale nie tylko. Jest to bardzo fajna deska do codziennej jazdy All Mountain Freestyle. Na deskach klasy wypożyczalnia nie nauczysz się ani freestylu tak naprawdę, bo one nie pracują, ani nie mają dobrego trzymania na krawędzi, szybkości reakcji, więc do skrętów ciętych również do nich nie dojdziesz, albo zajmie Ci to lata, bo będziesz musiał się nauczyć na tyle dobrze techniki jazdy, by nie popełniać żadnych błędów. Lepsze deski, lepsze zestawy, jak ten Bowl Squad z E M-ami, pozwalają Ci szybciej zrobić progres, ponieważ masz mocniejsze trzymanie na krawędzi, lepszą pracę deski i przez to większą stabilność. Więc jeżeli ktoś szuka deski swojej pierwszej na początek lub też pierwszej deski po tym, jak się nauczył podstaw na deskach klasy wypożyczalnia, bardzo polecam ten zestaw, bo na podstawie naszego doświadczenia, ale też wszystkich tych cech, o których za chwilę powiem, tej deski jest to idealny set na początek, czy też do jazdy takiej rekreacyjnej All Mountain po prostu po stokach.
Deska symetryczna, więc też nie ma żadnych ograniczeń freestyle'owych. Można skakać na tej desce nawet na większych skoczniach. Bowl Squad jest deską symetryczną i do szkolenia najlepsze są twin tipy, bo wtedy uczysz się symetrii jazdy, symetrii skrętu, masz tej samej długości przód i tył i w takiej sytuacji ten krótki w cudzysłowie przód ułatwia Ci skręcanie, więc jest szybciej skręcić, a w cudzysłowie długi tył pozwala Ci utrzymać deskę na krawędzi i mieć lepsze trzymanie w skręcie ślizgowym, lepszą precyzję jazdy. Profil Bowl Squada to transform camber, czyli taki camber, który ma małe rockery z przodu i z tyłu po to, żeby deska była bardziej sterowna, łatwiejsza w kontroli, kiedy jeździcie na płaskiej desce, kiedy uczycie się skrętów ślizgowych lub musicie nimi jeździć, bo jest zbyt stromo. W środkowej części ten camber jest wypłaszczony po to, żeby łatwiej było jeździć na krawędziach, łatwiej docisnąć tą deskę w skręcie. Dlatego na tej desce szybciutko uczysz się jazdy na krawędziach ciętych skrętów, bo ona się po prostu łatwo prowadzi dzięki temu profilowi i dzięki symetrycznej budowie. A Bowl Squad jest żywy, chętny do współpracy, bardzo fajnie pracuje, bardzo dobrze oddaje, ponieważ w środku, oprócz tego, że ta deska ma rdzeń wykonany z długich, selekcjonowanych listewek topoli, to są pręty z bambusa, które wzmacniają elastyczność tej deski, a dodatkowo od strony ślizgu jest dwudziestomilimetrowy pas włókien węglowych idących przez całą deskę, który działa jak napinacz, czyli jak dociskamy tą deskę, to ona mocniej nam oddaje. Karbonowy napinacz, dodatkowy bonus, tego nie ma w prostych deskach, dlatego ta deska jest zwrotna, chętna do współpracy, żywa, ma po prostu dobry pop. Każdy zaawansowany snowboardzista wie, co to jest pop. Jest to coś, co sprawia nam najwięcej radości, daje nam największą radość, bo na takich deskach poppy po prostu się najprzyjemniej jeździ. Bowl Squad wyposażony jest w piękny, szczotkowany top sheet, wyjątkowo odporny na zarysowania czy na chipsowanie. I ten top sheet ma też taką zaletę, że bardzo dobrą ma przyczepność do naszego buta, czyli kiedy jeździmy na jedną nogę, czy to na wyciągu orczykowym, czy wysiadamy z krzesełka i postawimy nogę w dowolnym miejscu na tej desce, to mamy stabilną jazdę, nie wywrócimy się, nie poślizgniemy się o deskę. I to jest coś, co ułatwia nie tylko początkującym snowboardowe życie. Mamy tutaj wysokiej jakości ślizg Isosportu, renomowanej firmy Standard Racing Pitex dwa tysiące, więc ta deska dobrze jeździ w każdych warunkach śniegowych, po każdym rodzaju śniegu i nie trzeba jej zbyt często smarować. Flex Bowl Squada, bo o tym nie wspomniałem na początku, określany jest przez producenta na cztery pięć. Do tego są odpowiednio dobrane flexem również wiązania, natomiast to jest najbardziej praktyczny flex w takiej codziennej jeździe. No więc ta deska dobrze trzyma na krawędzi, fajnie jeździ również na płaskiej desce, czyli ona nie zacina tipami, można się rozpędzić i gdzieś tam jak potrzebujecie przejechać śmiało na krechę.
I też taka deska niezacinająca, gładko jeżdżąca na płaskiej desce to jest pomoc w Waszym nauczaniu. Tak jak i pozostałe deski Sims, Bowl Squad został zbudowany na Tajwanie w fabryce Playmaker, która ma wysokie doświadczenie wieloletnie w budowaniu desek, kilkadziesiąt lat. Jest to jedna z czołowych fabryk, dlatego ta deska jest takiej, a nie innej jakości. Oczywiście doskonale znamy Bowl Squada, bo jak widzicie, sami jeździmy z reguły na tych białych, na starszej wersji. Natomiast mamy tą deskę też przetestowaną przez naszych klientów, przez tych, którzy na tej desce uczyli się jeździć i zobaczcie na film Ani, która zaczynała swoją przygodę ze snowboardem, pierwsze kroki stawiała, szkolił ją mąż, niezawodowy instruktor, dobry rider, jedynie pozdrawiam Konspira T V. Natomiast zobaczcie, w jaki sposób ona w ciągu dwóch sezonów doszła do umiejętności takich, by na Łomnicy szybko jeździć ciętymi skrętami już na desce dla zaawansowanych, więc ten Bowl Squad jest sprawdzony przez naszych klientów, którzy po prostu do nas wracają, dzielą się swoimi wrażeniami, a my też widzimy ich filmy, jak tutaj Ani, więc jesteśmy dumni i bladzi, że polecamy Wam coś mega sprawdzonego, praktycznie deskę, która Wam gwarantuje progres. Oczywiście, żeby były postępy, czy też w ogóle przyjemność z jazdy, potrzebne do kontroli deski są odpowiednio dobre wiązania. My tutaj nie bierzemy byle jakich wiązań, byleby tylko zrobić Wam ofertę w zestawu, tylko wybraliśmy wiązania Flux E M, czyli wiązania premium, gdzie dostajecie znakomite pompki, duże możliwości ustawień tych wiązań, ale przede wszystkim wiązania lekkie i bardzo dobrze trzymające. Nie za sztywne, więc będą wiele błędów wybaczać, natomiast komfort tego, że macie szybką zmianę krawędzi, że deska fajnie reaguje na Wasze ruchy kolan, to będzie coś, co Wam będzie wysoce pomagało w postępach. Będziecie mieli dzięki tym wiązaniom łatwiejszą kontrolę. Dlaczego? Ponieważ te wiązania mają zaawansowaną geometrię, wysoko łapią górnym paskiem, więc nawet jeżeli będziecie jeździć w miękkich, elastycznych butach, nie za wysokim fleksie, a takie Wam polecam, to ta deska będzie cały czas fajnie kontrolowana na palcach, czyli wtedy, kiedy tego tak naprawdę bardziej potrzebujecie niż na piętach. Wysokie możliwości ustawień tego wiązania, czyli można sobie zrotować łyżki po to, żeby się lepiej jeździło Wam na piętach. Można powiększyć, pomniejszyć rozmiar płyty o centymetr, przestawić górne paski na mocniejsze trzymanie, tak jak jest fabrycznie, lub oczko niżej, żeby troszeczkę sobie luzu freestyle'owego zrobić, jeżeli ktoś tego będzie potrzebować. No i co, najlepsze pompki, jakie są na rynku, bardzo łatwe w odpinaniu, w zapinaniu, szybciutko się te wiązania zapina, dlatego my zapinamy je na stojąco. Paski dobrze trzymające, wytrzymałe, dolny pasek nie powiększający obrysu buta. Znakomite wiązania tak naprawdę w zestawie, bo to jest bardzo ważne, by ten zestaw był kompletny, by to nie tylko deska była dobra, ale żeby całość była dobra.
Wiązania mają naprawdę znaczenie. No i tak, Bowl Squad jest deską unisex, czyli to jest deska dla każdego, ponieważ wraz ze zmianą długości rośnie jej szerokość, czyli te mniejsze są węższe, przeznaczone albo dla juniorów, albo, albo dla dziewczyn. Te dłuższe dla mężczyzn, większych dziewczyn, natomiast też dla tych, co mają większe stopy, przeznaczone są te trzy modele wide od czterdzieści cztery w górę. Te trzy modele pięć pięć, pięć dziewięć, sześć dwa są właśnie dla Was. Wiązania występują w czterech rozmiarach od X S do L, przy czym X S jest do trzydzieści siedem, trzydzieści osiem max, a L jest od czterdzieści cztery w górę. Kilka słów o doborze odpowiedniego rozmiaru Simsa Bowl Squada dla Was. Tu mamy do dyspozycji całą rozmiarówkę, więc możemy wybierać idealnie spersonalizowaną deskę do Waszych gabarytów, bo deskę dobieramy do wagi, rozmiaru buta i do wzrostu. Ten wzrost jest najmniej istotny, jest on trzeciorzędny, ale też ma znaczenie. I teraz tak, korzystamy z tabelki, którą znajdziecie w opisie tej deski. Zobaczycie tam przedziały wagowe, no i zapewne okaże się tak, że i rozmiarem buta, i wagą pasujecie do kilku desek. Odrzucacie skrajne. Czyli zostaną Wam w efekcie końcowym zazwyczaj dwie długości i z tych dwóch długości stosujemy następującą zasadę. Patrzymy się na przeznaczenie deski. Jeżeli zaczynasz jeździć, jeżeli będziesz jeździć freestyle w przyszłym sezonie albo za dwa lata, masz to w planach, ale jeżeli szkolisz się, uczysz się jeździć, wybierasz tą mniejszą deskę, krótszą. Jeżeli okaże się, że wybierasz bowla, bo już dobrze jeździsz, potrzebna Ci jest dobra deska All Mountain do codziennej jazdy, ale już etap szkolenia jest za Tobą, to wybierasz tą wtedy tą dłuższą, czyli z tych dwóch końcowych, krańcowych, krótsza do szkolenia się i freestylu, dłuższa do jazdy, jak już dobrze jeździsz. Pamiętajcie o tym, że decydując się na Bowl Squada, kupujecie porządną, dobrą deskę, stabilną, dobrze trzymającą na krawędzi, więc to kompletnie nie ma znaczenia, czy wybierzecie tą mniejszą czy większą. Jedna i druga da Wam stabilność jazdy. Ta i trzymanie na krawędzi. Ta krótsza za to będzie łatwiejsza w skrętach, bo łatwiej na krótszej desce o rotację, czyli jeżeli szkolisz się, wybierz tą krótszą, jeżeli myślisz też w przyszłości o freestylu, o jakiejś zabawie deską, również zdecydowanie nie bierz za długiej deski. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości co do odpowiednio dobranego rozmiaru pod siebie, to możesz zadać pytanie w komentarzu, podając nam swoje gabaryty i skill, albo możesz się skontaktować z nami, napisać do nas, zadzwonić, jesteśmy do Waszej dyspozycji, na pewno chętnie Wam pomożemy. Zestaw ten ma niską cenę, ale nie bójcie się jej, kupujecie topowy sprzęt, nieprzypadkowo wybraliśmy ten model deski i te konkretnie wiązania. Jest to zestaw super wszechstronny, optymalny do szkolenia i wcale nie jest powiedziane, że jak wydasz więcej, to kupisz coś lepszego niż ten secik do szkolenia się.
A nieskromnie powiem, że mamy doświadczenie ze sprzętem dla początkujących, bo przez wiele lat sprzedawaliśmy deskę Völkl Stroke. Na tej desce setki osób nauczyły się jeździć. Zostaw lajka albo wpisz komentarz, jeżeli uczyłeś się na Stroke'u. I to była deska idealna do szkolenia się. W tej chwili sprzedajemy Wam i oferujemy Wam deskę dwa razy lepszą i trzy razy lepsze wiązania. Więc my dokładnie wiemy, co robimy. Chodzi tutaj o Wasze postępy, o Wasz progres i radość z jazdy. A do tego wszystkiego będziesz chodził z dumą z tą deską, z dumą jeździł na desce firmy Sims, bo Tom Sims to jest historia snowboardingu, to jest ktoś, kto był pionierem tej dyscypliny i dużo mu zawdzięczamy. Także Max zajawkowa amerykańska firma. Kto nie wie, kto to był Tom Sims, kto nie zna tej firmy, obejrzyjcie koniecznie film We Ride by Burn. Link znajdziecie w opisie do filmu. Wspaniały film o historii snowboardingu od samego początku, jak to wyglądało. Gorąco polecam ten zestaw początkującym, tym, którzy przesiadają się również ze sprzętów wypożyczalnianych albo takich z najtańszych desek. Tutaj przeżyjecie prawdziwy szok już pierwszego dnia, jak zobaczycie, ile więcej radości może dać snowboarding na fajnym, porządnym i dobrze dobranym, poustawianym zestawie. Dzięki za uwagę, dziękuję za wszystkie lajki, subskrypcje. To jest ważne, żeby ten kanał się rozwijał. Gratuluję wszystkim tym wyboru z góry, którzy zdecydują się na bowla i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.